Robię to badanie już od tylu miesięcy, wychodzi mi zawsze to samo, ale wpuszczę to takiego studenta, tu taką osobę, tu inną i wychodzi mi coś innego. I mówię, i procedura ta sama, i wszystko to samo. I okazywało się, że nastawienie danej osoby po jakimś czasie miało wpływ na moje wyniki badań. Jak mi wchodził student, który jest zmęczony, przerobiony, nie wierzy w to, co ja robię, w ogóle mu się to nie podoba, to ja miałam wyniki totalnie tak. A jeśli wchodziła osoba, która mówiła, wow, Marta, no fajne rzeczy robisz, fajne rzeczy, obserwowała to samo, co ja pod mikroskopem i po tygodniach prowadzenia y, badań. I wtedy do, doszło do mnie coś takiego, że jak to możliwe, że nastawienie człowieka, którego wpuszczam do laboratorium, ma wpływ na wyniki badań. Nie wiem, czy Państwo słyszeliście o efekcie placebo i nocebo. Więc efekt placebo w badaniach klinicznych na poziomie siedemdziesiąt procent potrafi występować. I to jest taki paradoks, że ja od badań nad chemioterapeutykami, nowymi lekami, zostało mi pokazane, że hej, ale nie musisz brać tego, żeby wyzdrowieć, jeśli działa efekt na poziomie placebo siedemdziesiąt procent. Wystarczy Twoje nastawienie.